Cześć, mam na imię Sandra i bardzo miło mi gościć Cię na moim kanale. W dzisiejszych rozmowach na macie chciałabym poruszyć temat czegoś, co się nazywa The Toe Spacer. Tutaj sięgnę po niego. Po pierwsze chciałabym powiedzieć, że nie jest to post sponsorowany. Kto mnie zna, to wie, że ja nie bawię się w bloki reklamowe u siebie na DDS. Za to staram się Wam polecać rzeczy, z których sama korzystam i które sama sobie kupuję. I ponieważ, tak jak było z Five Fingersami, wiem, że The Toe Spacer też będzie przyczyniał się do tego, że będziecie pytać mnie o to coś. Dlatego chciałabym dzisiaj trochę o tym czymś porozmawiać. Najważniejsza rzecz, super, super, super ważna, The Toe Spacer nie jest stabilizatorem. Wiecie, że ja nie lubię stabilizatorów, uważam, że one są kompletnie bezcelowe i tak naprawdę jedyne, co to nam robią, to krzywdę. Więc The Toe Spacer stabilizatorem nie jest. Ja go tak pięknie nazywam rozcapierzaczem palców. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Ten jest nowy. Co jest ważne, dosyć dużo istnieje zamienników, takich separatorów do palców innych marek. Czy są dobre? Nie wiem, bo po prostu nigdy z nich nie korzystałam, więc nie wiem. Nie mogę polecić, nie mogę nic się na ten temat wypowiedzieć, mogę za to coś powiedzieć na temat The Toe Spacer. Więc tak, dostajecie takie pudełeczko. Tutaj już poodcinałam, żebym się nie musiała za bardzo <laughs> bić z tym, żeby to otworzyć. Z karteczką, jak to założyć. Bardzo ważne właśnie, w jaki sposób to zakładamy. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często zauważyłam, że The Toe Spacer jest zakładany źle. Tutaj jest tak naprawdę rysunek, który bardzo pięknie pokazuje, w jaki sposób ma to być założone. Ja Wam też za chwileczkę jeszcze pokażę na filmie, jak się go zakłada. Co jest ważne? Gładka część jest jakby na górze stopy i tutaj te wypustki są skierowane jakby do palców. Przód, tył to widać, bo tutaj jest po prostu znaczek i ta duża część idzie na paluch. Jak widać, jest to silikon, dosyć miękkie, co nie zmienia faktu, że jeżeli ktoś ma bardzo ściśnięte palce, to odczuje obecność spacera na stopie. Więc wygląda to w ten sposób. Ja mam ich kilka z racji tego, że no nie jest to, powiedzmy, rzecz, która będzie Wam trwać do końca życia. Ale one są bardzo, bardzo wytrzymałe. I jeszcze mi się żaden nie popsuł. Dostajecie w pudełku dwa.
Jest to rozmiar uniwersalny dla dorosłych, ale tak naprawdę możecie po prostu na ich stronie, ja link do strony wrzucę w opisie tego filmu. Oni tam doskonale wszystko starają się opisać, ale jest to chyba tylko i wyłącznie po angielsku, nie wiem. Nie sprawdzałam, więc jakby jest to dla dorosłych, nie polecają tego dla dzieci, za to dla każdego ten sam rozmiar. Czemu tak naprawdę służy ten separator? Jeżeli chodzi o nasze stopy, one nie zawsze są w najlepszej formie. Bardzo często problem z nimi polega na tym, że są strasznie ściśnięte. Dlaczego są ściśnięte? Dlatego, że nosimy nieodpowiednie obuwie. Jeżeli chodzi o obuwie treningowe i obuwie na co dzień, tutaj wrzucę linki do filmów. Czyli ta nasza stopa jest bardzo ściśnięta, palce zamiast być takie fajne, rozcapiożone, to one są po prostu zgniecione butem. I właśnie temu służy toe spacer, żeby właśnie te palce tak otworzyć i rozcapierzyć. Jest to trochę podobne działanie jak Five Fingersów, bo one też tak naprawdę otwierają te palce. I bardzo często osoby, które widzą, że noszę Five Fingersy lub wy tutaj pytacie mnie, czy Five Fingersy są niewygodne, że to takie dziwne, że mamy coś między palcami. Tego de facto się nie odczuwa. Na pewnym etapie tak naprawdę nie odczuwamy, że coś mamy między palcami, za to jest to bardzo wygodne i właśnie mamy taką fajną, dobrą, stabilną stopę. I teraz The Toe Spacer służy jakby temu samemu, tylko że nie musimy mieć buta. Jest to super rzecz na trening i tak naprawdę producent poleca właśnie do ćwiczeń. Nie nosimy tego do butów na co dzień, bo to nie chodzi o to, żeby jakby teraz wbić naszą stopę, nawet jeżeli ona jest ściśnięta, nawet jeżeli mamy haluksy lub różne inne zaburzenia i wady stopy, to teraz nie chodzi o to, żebyśmy wsadzili tam coś między palcami i nosili to cały dzień. Nie. To jest na zasadzie stymulacji, czyli robię trening, zakładam spacera, oczywiście do takich treningów, gdzie na przykład pracujemy siłowo, pracujemy nad stopami. Nie polecałabym go, zwłaszcza osobie początkującej, do ćwiczeń dynamicznych, ale tak naprawdę o ćwiczeniach dynamicznych mówię przy okazji filmu, gdzie poruszam temat Five Fingersów. Więc jest to super rzecz na taki trening stabilny, gdzie nie ma za dużo dynamiki. Ale jeżeli na przykład mówimy o dynamice, trening mój na stopy dynamiczny spokojnie możecie wykonywać w The Toe Spacer. Wracając do tego urządzenia, <laughs> ustrojstwa, stabilizatora, gumki między palce, jakkolwiek to nazwiemy. O co tam chodzi? O to, że palce będą szerzej, mięśnie się rozciągają, mobilizujemy stawy. Zapewniamy naszej stopie poprawną, funkcjonalną, fizjologiczną pracę.
Ale tak jak mówię, raczej polecane jest to w ogóle chyba na samym początku na 10-15 minut. Ja Wam od razu polecam, spokojnie możecie to założyć na cały trening, ale tylko i wyłącznie na trening w celu takiej większej stymulacji i motywacji. Poza treningiem dajmy naszym stopom żyć. Niech one pracują normalnie, ale pamiętajmy, bardzo proszę o to, żeby nie ściskać ich złym butem. Więc dajemy im jakby dobrą, funkcjonalną pracę, ale też starajmy się jakby nie robić im problemów właśnie złym obuwiem. Jeżeli założycie te separatory i czujecie, że jest super niekomfortowo, to wtedy rzeczywiście może lepiej zacząć tam od 5 minut, 15 minut, a nie od razu iść na cały trening, albo po prostu wykonajcie część treningu w tych separatorach. Jeszcze raz po co? Po to, żeby Wasza stopa pracowała funkcjonalnie, żeby była lepsza stabilizacja stopy, jest dużo lepsza stymulacja 3 punktów podporu. Palce wtedy nie pracują źle, próbujemy właśnie je zmobilizować do takiej dobrej, funkcjonalnej pracy, więc myślę sobie, że jest to naprawdę super rzecz. Jeżeli ktoś może sobie pozwolić, to w 100% polecam. Żeby nie za długo gadać, podsumowując, The Toe Spacer mobilizuje, rozciąga mięśnie, lepiej stymuluje je do pracy, lepiej stymuluje stopę do pracy, dzięki czemu możemy lepiej pracować nad postawą, bo tak naprawdę, jak pamiętacie, stopy są podstawą podporu. Do wszystkich moich treningów, gdzie pracujemy nad stopami, nad postawą, spokojnie możecie pracować w tych separatorach. Do wszystkich treningów siłowych uważam, że to też jest po prostu super świetna opcja, więc bardzo Wam polecam. Nie polecałabym wsadzania The Toe Spacera do butów, chociaż czytałam na przykład gdzieś na stronie producenta, że niektórzy na przykład wsadzają do butów i się dobrze z tym czują. Ja jestem przeciwnikiem na stałe noszenia takich rzeczy. Nie. Na trening super, poza treningiem pracujemy nad tym, żeby stopa była wolna, nie robimy jej krzywdy i uczymy się dobrej pracy właśnie podczas ćwiczeń, żebyśmy mogli z tej dobrej pracy, której się uczymy podczas ćwiczeń, mogli korzystać w ciągu dnia. Dajcie mi koniecznie znać, czy ćwiczycie w The Toe Spacer, czy w jakimś innym separatorze palców. Pamiętajcie, jeżeli będziecie szukać, musi być to silikon. Ja jeszcze raz pokażę Silikon, mięciutki, takie, że nie za bardzo jest to odczuwalne, to zobaczcie, też jest dosyć mocno elastyczne, żeby to nie były jakieś twarde, żeby to nie był jakiś twardy plastik czy jakiś twardy materiał, który wsadza się między palce, bo bardzo często na przykład do haluksów są takie rzeczy, więc nie, to jest miękkie, można to po prostu zgnieść. Co nie zmienia faktu, że jeżeli ktoś ma złe obuwie i nosi je od dawien dawna i nie bardzo pracuje nad stopą, myślę sobie, że będzie czuł na początku obecność The Toe Spacera, ale z czasem to mija, naprawdę super rzecz. A teraz jeszcze pokażę, jak to się zakłada, żebyście nie robili błędów. Zacznę od najważniejszego, czyli pozycji. Ta część tutaj jest przeznaczona dla palucha. Następnie kierujemy tutaj jakby te wypustki w kierunku do stawu skokowego. I lecimy. To jest dosyć elastyczne i musimy to tak dobrze wsadzić. Otwieramy palce, wsadzamy tutaj mocno, daleko, jak najgłębiej. Ja to sobie najpierw zakładam sobie to na szybko i później poprawiam, żeby wsadzić ten separator jak najbardziej tutaj do środka, żeby rzeczywiście te palce odseparować. Ok. Mniej więcej w ten sposób, czyli bardzo ważna rzecz, pamiętamy, ta gładka część, ona idzie do góry. Wypustki idą tutaj do środka, więc to jest pierwsza podstawowa sprawa. Druga, znaczek idzie do góry, pod spodem jest gładko i ta większa część idzie na paluch. Bardzo często się zdarza, że The Toe Spacer jest zakładany w ten sposób, że tutaj mamy gładką część, tutaj jest ta część z wypustkami i od razu mówię, w ten sposób jest dużo wygodniej, te palce się mniej otwierają, a to nie o to chodzi. Więc nie zakładamy tego w ten sposób, tylko tak jak pokazałam wcześniej, hop, do siebie.
Mam nadzieję, że rozwiałam Twoje wątpliwości odnośnie tego czegoś czarnego, dziwnego, co mam między palcami podczas ćwiczeń. Jeżeli chcesz spróbować i zakupisz sobie The Toe Spacera, koniecznie w komentarzu pod tym filmem napisz mi, jakie są Twoje wrażenia, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Oczywiście, jeżeli Ci się podobało, możesz zostawić lajka, subskrybować, udostępnić. Ja jeszcze raz bardzo Ci chciałam podziękować za Twoją obecność. Super, że tutaj jesteś i super, że mam dla kogo nagrywać te wszystkie materiały, więc jestem bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna. Mam nadzieję oczywiście, że zobaczymy się podczas treningu, najlepiej podczas treningu na stopy. Dlaczego? Dlatego, że stopy są bardzo ważnym elementem naszego ciała. Niestety bardzo często są zapomniane, a tak być nie powinno, bo one są podstawą podporu, są bazą do poprawnej postawy, więc my tutaj wszyscy obecni na DDS dbamy o stopy. Jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo dziękuję i co, do zobaczenia. Mua, cześć!
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see.